Smartfon? Nie. Tym razem tablet. Dawno nie robiłem testów tabletów, więc postanowiłem, że tym razem dosyć popularny i dobrze prezentujący się technicznie Huawei Mediapad T5. Zapraszam na unboxing. W tamtym roku testowałem Huawei MediaPada T3, w tym roku przyszedł czas na T5. Zobaczymy, czy są jakieś różnice na plus, na minus. Na razie otwieramy pudełeczko. Przy okazji unboxingu możemy sobie spojrzeć tutaj na specyfikację. Mamy 2 GB pamięci RAM, 16 GB pamięci flash i Kirina 659. A teraz sprawdzamy, co w pudełku. Ekran 10 cali. Tablecik. Na bliższe przyjrzenie będzie czas w pierwszym wrażeniu. Jakieś naklejki. Powiem Wam, że nie mam pojęcia, co to jest. Może się później okaże. Bardzo ładnie zaprojektowane pudełko. Ładowarka. Ale tylko 1 amperowa. Kolejne pudełeczko bardzo ładnie wkomponowane. Klucz do szufladki. To jest wersja z samym Wi-Fi, bez LTE. Kabel zwyczajny micro USB. Tu jeszcze nie ma USB typu C. Odrobina papierologii. I to chyba na tyle. Tak. I to na tyle. Czyli mamy ładowarkę, kluczyk do szufladki i trochę papierologii. Nie ma słuchawek. Szkoda, mogłoby być. Tablet jest dostępny w cenie mniej więcej 600 zł, zależy od promocji, między 590 a 650. Jeszcze tak na szybko zobaczymy, czy jest gdzieś tu szufladka. Bo kluczyk jest. Jest szufladka. Prawdopodobnie jest tutaj wejście na kartę microSD, ale to okaże się w pierwszym wrażeniu. Dzięki za uwagę, tyle z unboxingu. Czekajcie na kolejny film, lajkujcie, subujcie i nadchodzi rozbudowane jak zwykle pierwsze wrażenie. A potem testy w stosunku do T3, czyli tabletu z poprzedniego roku. Do usłyszenia.